Dzień dobry, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na surówkę z białej kapusty i ogórków zielonych. Idealna do obiadu. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i panie Henry, cieszę się, że przepis na ciasto z jeżynami spodobał się panu. Do surówki potrzebujemy białą kapustę, ogórki zielone, czerwoną cebulę, czosnek, sok z cytryny, majonez, gęstą śmietanę, sól i pieprz. Zaczynamy od starcia ogórków na tarce na grubych oczkach. A ja Was zapraszam do zrobienia szybkiej surówki z marchewki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Ogórek już starty, bierzemy się za pokrojenie drobno kapusty. Wycinamy ten twardy głąb. A cebulę kroimy w pół talarki, w takie piórka. Przeciskamy teraz czosnek. Wyciskamy sok z cytryny. Wyciskamy sok z cytryny. Potrzebujemy tak ze dwie łyżki. A skoro jesteśmy przy surówkach, to zapraszam do zrobienia surówki z cukinii. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Doprawiamy teraz solą i pieprzem. Dodajemy majonez i śmietanę i całość dokładnie mieszamy. I jeszcze jeden ważny składnik, który nada aromatu i smaku, koperek. Taką porządną, kopiastą łyżkę.
Surówka już wymieszana, gotowa do jedzenia. Jeśli wymieszacie, to możecie spróbować i jeśli zachodzi taka potrzeba, to dosypać odrobinę soli i pieprzu. Ta surówka od razu po przygotowaniu jest gotowa do jedzenia. Jest właśnie chrupiąca, a jeśli będziemy długo ją trzymać, to wtedy niestety już nie będzie taka chrupiąca. Więc jeżeli uwielbiacie, żeby Wam chrupiało w zębach, to jedzcie od razu po przygotowaniu. Życzę smacznego. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia surówki z białej rzodkwi i surówki z kiszonej kapusty. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!